Dzień dobry, dzień dobry moje kochane aniołki, jak w tytule, kto o tobie myśli? Moi drodzy, czytanie będzie ogólne, ponieważ co jakiś czas ten temat wypływa, prosicie o tego rodzaju filmy, więc kochani, pamiętajcie, że to nie jest czytanie prywatne, tylko ogólne, czyli z kimś tam może rezonować w całości, może już nawet poznaliście pewną osobę i może teraz o kimś myślicie, ale jeszcze się nie znacie. Dlatego, kochani, ja będę zwracała się jako kobieta o mężczyznę, a panowie to mam taką prośbę. Jak będę czytać, że to jest fajny facet, to odwróćcie sobie, że to jest fajna babka, dobra? Ja nie będę tutaj, kochani, skakać, bo wiecie, jak to jest, jak... Ym, znaczy nie wiem, czy wiecie, jak to jest, jak się jest właśnie, e, że obrazy do ciebie mówią i musisz przekazać, wiesz, jak najwięcej, no to nie ma czasu, kochani, na zastanawianie się, czy, czy ja dobrze mówię. Dlatego, kochani, zaczynamy. Kto o tobie teraz myśli? Teraz, na tą chwilę, wtedy, kiedy widzisz ten filmik. Ponieważ ja od was dostałam jeszcze dwie propozycje filmów, ja się bardzo cieszę, znaczy dostałam dwie propozycje czytań jeszcze. Jak mi tylko czasu starczy, kochani, robimy. Robimy. I myślę, że będziemy zaczynać, tak? No i już zaczynamy siódemeczką pentakli, kochani, i już mam dla was niektórych fajną informację, że ktoś już tam z boku, patrzcie. Siedem pentakli, potem ta karta to jest dwójka pentakli, cesarzowa, mhm. Król pentakli, mhm. Drugi rząd. Co myśli, co czuje, kto to jest? Słuchajcie, rycerz buław, król kielichów, pięć pentakli i karta wynikowa paź buław, pięć kielichów. Wiecie co, to nie jest przypadkowy człowiek, chciałam powiedzieć, bo wy już znacie tą osobę. To nie jest żaden przypadek, że tutaj nie wiecie, o kim mowa. Zwracam się dzisiaj do osób, które wiedzą, czują i mają niejako pewność, że to jest wasze czytanie. <clears throat> To nie jest przypadkowa osoba.
On, ten człowiek, czeka na odpowiedni moment. Zastanawia się. Kombinuje, można też nawet powiedzieć, że nie chce nikomu jeszcze powiedzieć, może nawet i wam, przyjaciołom. Tak jak widzicie, ten prezent jest tutaj zapakowany. I on się zastanawia, kiedy go odpakować, kiedy, kiedy to pokazać, kiedy się odezwać. Przy siódemce pentakli chodzi o cierpliwość. Chodzi o to, że ta osoba planuje, a nie od razu atakuje. Od razu mówi, hej, to ja. <laughs> Kochani, jeżeli troszeczkę mam inny głos, to przepraszam, ale nie umiem się troszeczkę wyleczyć, <clears throat> ale już mam nadzieję, że nie będę wam kaszleć. Ja w ogóle mam wrażenie, patrząc na te karty, że osoba jest trochę zamknięta niejako w sobie, słuchajcie. Na zewnątrz bardzo odważna osoba, bardzo pewna siebie, może i nawet ma jakieś fajne stanowisko, takie poważne. Natomiast na chwilę obecną bym powiedziała, jest spora szansa, że albo jeszcze nie wyleczył się, czy nie wyleczyła się z kogoś, albo jest trochę zmęczony tym szukaniem odpowiedniej osoby i zastanawiają się tak konkretnie z tą siódemką, czy to wy jesteście tą osobą, której one szukają. I patrzcie, pod spodem mamy kolejną kartę Rycerza Pentakli, on też się nie spieszy. Najpierw was tam poobserwuje, poczyta o was na mediach społecznościowych, czy faktycznie mm, jesteście wolni, czy zajęci, czy jeżeli to jest osoba, bo pentakle to może chodzić osoba przy pracy, koło pracy, więc trochę mm, mm, z jednej strony czuję, że on już jest zmęczony, ten człowiek, a z drugiej y, strony on chce być pewny na tysiąc jeden procent i chce, jemu się wydaje w tej chwili, że on będzie bardzo szczęśliwy, bo jesteście bardzo, <clears throat> przepraszam, bardzo otwartymi, komunikatywnymi osobami. I powiem wam szczerze, że mm, albo już coś między wami było, tak wyczuwam z tej karty, i został jakiś niesmak, drzwi nie zostały domknięte, rozstaliście się w dziwny sposób, że nie wiadomo, czy to już koniec, czy jeszcze nie.
Ale mam wrażenie, że ta osoba dużo wie o was. Pamięta wasze wspólne chwile. Mam wrażenie, że to, to jest tak jak, <clears throat> nie gniewajcie się, ale mam takie wrażenie, że brakuje im tej bliskości, dotyku ręki, przytulenia. Że tam, gdzie były, musieli sobie na to zasłużyć. Jest to trochę, trochę taka karta mówiąca, że oni lubią taką spontaniczność, tak? A nie dostali tego. Lubią otwartość, szczerość, lubią konkretną osobę. I być może, słuchajcie, ta wasza osoba ma gdzieś tam dziecko z kimś, być może jest, była w związku. Dla części z was jest to osoba starsza od was. Może to być byk, byk panna koziorożec, tak czuję ja. Ale mam wrażenie, że ta osoba jest taka <clears throat> przygarbiona, tak jak patrzy, myśli o was, to tak siedzi z głową w dół i myśli. Ale jest to człowiek prawdziwy, jest to człowiek uczuciowy, jest to człowiek dobry, jest to człowiek prawy. Król kielichów. No może być też tak, że on jest za bardzo uczuciowy i za bardzo bierze wszystko do siebie. I może ta osoba się, wiecie, tam obraziła. To nie jest osoba, która się popisuje. Nie, nie, nie. To jest osoba, która gdy wchodzi, to ona nie popisuje się, żeby wszyscy na nią patrzyli, tylko robi tak, żeby dać przykład. O właśnie, żeby dać przykład, tak? Mam wrażenie, że ta osoba jest też, kochani, z tą siódemką per, <clears throat> pentakli taka perfekcyjna, że wszystko, co robi, robi dokładnie, <clears throat> że mm, ma na wszystko e, czas i pieniądze i wszystko zawsze znajdzie, tak? Dlatego tutaj na tej pozycji to może być osoba albo na jakimś stanowisku, tak jak powiedziałam wcześniej, ale gdzieś ją widzę przy jakimś biurku, gdzieś jest, ma jakieś stanowisko takie mm, poważne. To jest osoba, która na pewno nie jest to osoba bez pracy, to jest raz. Na pewno, słuchajcie, on tutaj ma w ręku jabłko, więc może na przykład widzicie w pracy tą osobę, że trzyma kubek do kawy, że coś je, że może gdzieś się w restauracji spotykacie, może ma jakieś takie zdjęcie ciekawe.
Mam wrażenie też, kochani, że <clears throat> ta osoba ma teraz bardzo dużo zajęć, bardzo dużo pracy, że musi coś nadgonić. Ale są tutaj, kochani, myśli, bo przy piątce pentakli mamy brakuje mi ciebie. Rozumiesz? Szarpnęło mnie coś, bo praca, dom to nie wszystko i myśli. Szczególnie, kochani, wieczorem. Ja uważam, że gdy przychodzi wieczór, no to ta osoba myśli o tobie. Oczywiście ten byk, panna, koziorożec, o którym wspomniałam, ta osoba może mieć też bardzo mocno na przykład ascendent w tym znaku, tak? Może też tak być. Może też tak być. Natomiast żałuję pewnych słów, żałuję pewnych zachowań. Mam wrażenie, że mogliście się rozstać na przykład w pół słowa, że coś nie zostało dopowiedziane, mogliście się spotkać w windzie, mogliście gdzieś tam na siebie wpaść, ale nie było, słuchajcie, dokończone. I dlatego oni myślą, co by mogło być dalej. No i ta tęsknota jest w tej karcie, kochani, więc na pewno o was myślą, na pewno tęsknią. Patrzcie, dwie karty o tym świadczące. Więc tak, myśli, co by było, gdybyście byli razem? Co by było, gdybyście nie byli razem? Czy próbować, czy nie próbować? Na pewno wspomina, ale wspomina dobrze. To jest właśnie to, że jeżeli nawet się coś między wami, kochani, takiego wydarzyło, to ona dobrze was wspomina. Nawet chcę powiedzieć, że mm, boi się, że to wy odrzuciliście, tak, tą osobę, że mm, powiecie stop, że nie dopuścicie jej dalej do siebie. Natomiast zobaczcie, tu jest takie mm, światełko w oknie, nie? Czyli nadzieja, która nie umiera. <laughs> Bo światełko w tunelu widać, a ja mam wrażenie, że ta wasza osóbka mm, czuje więcej niż mówi, niż pokazuje. Powiem wam coś jeszcze. Ta osoba mm, pewnie nie śpi w nocy. Powiem wam szczerze, jak śpi, no to ma takie myśli, które powracają do was i wy jesteście w tych snach. I ja mam wrażenie, że ona sobie, ta, ta osoba sobie przypomina wasz uśmiech, jak się śmiejecie w głos, jak poprawiacie włosy, co lubicie jeść, co lubicie czytać, jak stoicie do nich bokiem, jak stoicie przodem. Przygląda się z każdej strony. Przygląda się i próbuje sobie przypomnieć te fragmenty, które już jej niejako uciekają.
Mam wrażenie, że ona się cieszy, że was widzi. Cieszy się, że jesteście szczęśliwi, że macie dom, rodzinę, pracę. Ale mam też wrażenie, kochani, z tym asem mieczy, <clears throat> że tak zawiesza wzrok i mówi, żałuję. Ale czy tobie to powie? Czy, czy przed tobą się otworzy i powie ci te słowa, żałuję, że... Słuchajcie, ja mam wrażenie, że osoba was gdzieś obserwuje, tak jakby przez okno, nie wiem, przez okno samochodu, przez ramię. Mam cały czas takie wrażenie, że ktoś o tobie myśli nie dlatego, że ty jesteś idealna, bogata, czy Bóg wie jaka, tylko pamięta te dobre chwile. Bo do tej pory, gdyby życie się tej osobie inaczej poukładało, ona była szczęśliwa. A ona wciąż czeka na swojego księcia, na swoją księżniczkę, na tą osobę. I tutaj będzie działanie, bo tutaj mamy <clears throat> pazia buław, który chętnie wraca. Więc bardzo często mówimy na niego wracać, ale to jest osoba, która chce. Może wtedy nie była pewna, może wtedy nie była otwarta, może wtedy nie była na stanowisku, może wtedy nie miała kasy. Wiesz, o co chodzi? A teraz, no właśnie. Teraz jest zupełnie inaczej. Zresztą teraz moim zdaniem się bardzo dużo, kochani, zmieniło w życiu tej osoby. Ja uważam, kochani, też szczególnie przy tej, moi drodzy, karcie, że tutaj nie była pewna siebie i do końca, do końca teraz też może nie jest pewna siebie, ale już jest o wiele, wiele lepiej niż było. Czyli ten kryzys emocjonalny, można powiedzieć, powolutku, powolutku mija. O, może tak. Także ja się, ja bym się mogła podpisać, że ta osoba chce powiedzieć, że była szczęśliwa, a jak was zabrakło, czy też was nie ma, to tak jakby oni zostali bez szczęścia. Tak jakby szczęście się miało odwrócić, bądź szukają tego szczęścia i właśnie myślą, jak to zrobić. Słuchajcie, ta osoba zrobi wszystko, <clears throat> żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
Bo to, że ona ma, ma na przykład kryzys wieku średniego, to, że ma na przykład kryzys rodzinny, może i problem ze zdrowiem, może i problem z pieniędzmi, to ona będzie chciała się pokazać, ta osoba, nie jako ta, która nie miała pewności siebie, a teraz jako ta, która jest pewna na tysiąc i jeden procent. Tak? Więc moim, moim zdaniem, jeżeli byliście z taką osobą w związku, czy też w relacji, czy też znaliście, to jej czegoś brakowało. Ona do końca nie wiedziała czego i tak się zastanawiała, zastanawiała. Może wasze drogi się rozeszły, może wasze potrzeby, oczekiwania były inne. A może być i tak, moi drodzy, że ona nie czuła się bezpiecznie, dlatego ta dwójka pentakli, tak, że jeszcze rozważała inną opcję. Może być samemu, może być z kimś, może być z żoną, może być z mężem. Rozumiecie? Rozważała tą drogą. Natomiast w was widzą silną kobietę, silnego mężczyznę, osobę, która nadaje się na męża, na żonę, tak? Bo to jest cesarzowa, czyli ja. <clears throat> Na pewno były, były jakieś rozmowy między wami. To nie jest tak, że ta osoba nie zna waszego głosu, bo ja to czuję, że ta osoba zna wasz, wasz głos, wie jak pachniecie. No i ona żałuje, że, że słuchajcie, straciła kiedyś szansę. Tylko ja nie wiem, czy to jest szansa na kompletny związek, czy na przykład mm, nie odezwała się wtedy, kiedy powinna, nie podeszła do was wtedy, kiedy powinna, tak? Bo piątka kielichów to porażka. Nie udało mi się. To taki żal, smuteczek, taka emocjonalna przepaść, tak? A co będzie, ta osoba myśli, co będzie, jeżeli ta, jeżeli wy jej nie przyjmiecie, jeżeli wy, jeżeli wy ją wyśmiejecie. O właśnie, bo ona jest bardzo taka się zrobiła, jakaś delikatna, wam powiem. <clears throat> Dlatego osoba będzie szukać innego, nowego podejścia do was. Innej drogi, innych słów będzie szukała. Będzie może i nawet przez to rozczarowanie, które nastąpiło, może przez te wyrzuty sumienia ona, nie wiem, będzie filmy oglądała, jak się podrywa kobiety czy mężczyzn. Wiecie, o co chodzi, żeby po prostu mm, zrobić to dobrze. Raz, drugi, trzeci. I to może być, kochani, u was i pierwsze albo i drugie podejście do tej osoby. Ja myślę, że jeżeli ta osoba była pogrążona w przeszłości, czyli po nieudanym związku, coś tam padło, to po to jesteście wy, <clears throat> Żeby zaistnieć. Żeby zaistnieć. <clears throat> Oni pożegnają tą przeszłość. To jest jak dwa razy dwa. Dociągam as pentakli. Oczywiście, że pożegnają i wszystko się ułoży. Tylko że ja myślę, że ten as pentakli to ma być z wami. Bo oni wtedy zapomną o przeszłości, o tym, co się nie udało, kto ich nie kocha, kto ich nie lubi. I oni wiedzą, że wy dacie im szansę na dom, na rodzinę, na, nawet na towarzystwo, na kawę, na herbatę. Więc z tą piątką buław, yy, paziem buław, przepraszam, chciałam powiedzieć, że na pewno będzie zaproszenie na randkę, na kawę, jakiś odzew, jakiś es em es, coś takiego możecie się spodziewać. <clears throat> Mam karty dopowiadające obok. <clears throat> No to zobaczmy. Zawsze dokładamy, dzisiaj też dołóżmy, nie? Słuchajcie, wpadło mi pod biurko błyskawica. Jak błyskawica? No właśnie. No właśnie, moi drodzy. <clears throat> Czyli yy, kopnie ich prąd. Tak jak powiedziałam, że to będzie taki impuls, że już dłużej nie chcą czekać, bo oni wiedzą, że fajna partia szybko może zniknąć. Tak? Co ja tu jeszcze mam? Uwodzenie, proszę. Będzie was osoba uwodzić, będzie dzwonić, będzie mówić, jak atrakcyjnie, pięknie wyglądacie. No, a, a kto nie lubi uwodzenia i podrywu, nie? No i zobaczcie, i mamy pierścionek. Czy, czy pierścionek trzeba tłumaczyć, co was czeka? Tak, tak, tak. Moje obrazkowe. Te, które Wam będę kładła, to ja e, podobne karty tworzę, moje, ale jest ich ciut więcej, tylko na razie nie mam na wydanie. Słuchajcie, jeżeli ktoś jest po rozwodzie, to będzie drugie małżeństwo dla niego lub dla Ciebie. Koniec z kłopotami, koniec z myśleniem o przeszłości. Może to być romans biurowy. No i możecie być pewni, ponieważ tu mamy urząd, że to będzie osoba, która myśli poważnie o Was. No to słuchajcie, ja mam tutaj jeszcze aniołki romansowe. <clears throat> Kamień księżycowy. Będziecie mi pisać, co to za bransoletka. Kamień księżycowy. Tak. A tu turkus. Turkus.
O, tak wygląda. Ja już wiem, potem mnie będziecie pytać. <laughs> Ale to jest miłe, to jest miłe. Dobra. Powiedz, co czujesz. No i ta osoba powie wam, co czuje. Ona tego nie wytrzyma. Nie wytrzyma za Chiny Ludowe. Uwolnij się od byłego. Uwolnij się od byłego. Mówiłam, <clears throat> że zapomnij o przeszłości. No i pozwól, by przyjaciele cię pomogli. Może być i tak, kochani, z tym asem pentakli, że się gdzieś spotkacie na jakimś evencie, w miejscu pracy, na przykład na Wigilii, czy coś takiego, czy na jakiejś delegacji, czy gdzieś będziecie między ludźmi. No i jest spora szansa. Jak osóbka będzie wyglądać? <clears throat> Zaraz zobaczymy. Jak osóbka będzie wyglądać? Jak twoja osoba będzie wyglądać? Może mieć takie kręcone włosy, może mieć taką twarz, wiecie, jaką kobiety się tak mocno charakterystycznie malują. Może być, już sobie, kochani, wezmę, osoba, która ma jakieś um, znamie, coś takiego, czy też um, twarz taką młodszą, można też powiedzieć. Może wyglądać też, proszę Państwa, młodo ta nasza osoba. Jeżeli jest to kobieta, to, <clears throat> no to będzie miała czerwone usta. Jeżeli jest to pan, będzie miał gdzieś bliznę. Jeżeli będzie to pan, to pan będzie dobrze zbudowany. Osoba może mieć zielone oczka i może jeszcze jedną <clears throat> brunet, brunetka. Co wy na to? Tak nam dzisiaj karty tutaj przekazały. A teraz słuchajcie, znalazłam pierścionek. Teraz słuchajcie, jeżeli wy tą osobę znacie, wie, wie, powoli, <laughs> wiecie, o kim ja przed chwilą mówiłam, o to, co ta osoba chce tobie na tą chwilę powiedzieć. Potrzebuję cię, pomóż mi. Karta aż wyskoczyła, aż leciała jak nie powiem co, ale mamy jeszcze jedną talię. <clears throat> Mam nadzieję, że ładnie widać, kochani. Widzę, że statyw na razie trzyma.
Kocham cię bezwarunkowo. Dam jeszcze jedną. Zaczynam rozumieć nasz związek, relacje, znajomość. Super. I tym pięknym akcentem będę, kochani, z wami się żegnać. Spodziewajcie się telefonu, spodziewajcie się odezwu, bo osoba o was myśli i to coraz bardziej intensywnie, szczególnie że teraz są zamiecie za e, szybko się robi ciemno, ona siedzi przy oknie, marzy, myśli i tak jak na tej karcie podejmie decyzję, napisze, zadzwoni, odezwie się, więc myśli intensywnie, myśli dobrze. Jeżeli się czegoś znacie, to na pewno czegoś żałuje i to potwornie żałuje. Także gratuluję Wam, kochani, z całego serca. No i ja myślę, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku, bo As Pentakli mówi, że wszystko się, kochani, poukłada, mimo tego, że <clears throat> no nie było, nie było za dobrze. Ja tutaj też w Królu Pentakli też widzę, kochani, bruneta, brunetkę, także, mm, także dużo by się, dużo by się zgadzało z tymi kartami dopowiadającymi. Jeśli to czytanie, jeśli ten przekaz podoba się, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zostawcie chociaż ślad po sobie, kwiatuszek, serduszko, kto może niech udostępni. Ja myślę, że nagram Wam jeszcze jeden film, bo tak jak mówię, dostałam kilka propozycji, więc mam trochę czasu za ciosem. Idziemy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Życzę Wam zdrówka, wszystkiego dobrego. Pa, pa.